Idź tam, gdzie cię chcą, to znaczy bądź uważny i czujny, bo to może nie być tu i to ma prawo nie być tu. Idź tam, gdzie wiesz, że więcej swojego potencjału zrealizujesz albo jakości, albo swoich marzeń, a nie będziesz się rozdawać, rozdrabniać na walkę z czymś lub kimś, kto po prostu jest we własnej historii. Idź tam, gdzie wiesz, że jak jesteś spokojna, spokojny, to postawisz tą granicę, ale bez niszczenia drugiego człowieka, a zwłaszcza siebie w pierwszej kolejności, gdzie twoje tak znaczy tak, a twoje nie znaczy nie. Idź tam, gdzie możesz realizować swój potencjał, czy, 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 czy umysłu, czy, czy bo, bo jesteś bardzo inteligentny i możesz mnóstwo pięknych rzeczy napisać, ale i tak samo z serca, jak i z umysłu, to wszystko jest jedno, tak? Skąd wiemy, że przecież miłość nie zaczyna się w umyśle, to jest analiza na kilka odcinków, nie o tym. Czyli idź proszę tam, gdzie masz dobry start do dalej, bo idziemy w tkankach sukcesu w stronę przeznaczenia, podróżując przez los.